Drezyną ręczną i spalinową można było się dziś przewieźć w Racławicach Śląskich, a wszystko za sprawą odbywającego się już po raz drugi pikniku koleją po pograniczu polsko-czeskim. Oczywiście jak na święto miłośników kolei przystało, prawdziwa lokomotywa też była.
Miłość do kolei w Racławicach Śląskich jest bardzo silna, a że miłość wymaga poświęceń, by przygotować tę imprezę, organizatorzy samodzielnie oczyścili zapomniany 9-kilometrowy odcinek torów od Racławic Śląskich do Głubczyc.
Zamiłowanie do kolei wzięło się od mojego ojca, który był kolejarzem, obecnie już nie pracuje. No i między innymi też to, że mieszkam w pobliżu torowiska, także jako mały chłopiec obserwowałem kiedyś parowozy, a teraz lokomotywy spalinowe.
Ale to nie lokomotywa była główną atrakcją pikniku w Racławicach Śląskich. Na wszystkich chętnych czekały przejażdżki drezynami. Jedni wybierali modele klasyczne.
Była wspaniała, zresztą wszystkich nas tutaj pan zabrał, instruktor świetny, bo dziewczyny bardzo zadowolone, pomagały też. No myślę, że bardzo dobra zabawa.
Nie zabrakło też chętnych na drezyny rowerowe, a dla tych, co męczyć się nie lubią, przygotowano drezyny spalinowe. To w ich wagonikach można było przejechać się na co dzień nieczynną, ale jakże malowniczą trasą Racławice Śląskie Głubczyce. Racławiczanie kolej kochają i z bólem serca przyjmują fakt, że pociągi po ich torach już nie jeżdżą.
Ta linia jest potrzebna, dlatego że dużo młodzieży dojeżdża do szkoły i do pracy też kilka osób.
Potrzeby mieszkańców dostrzega też lokalny samorząd.
Chcemy to rozpropagować, że jednak te tory, które tutaj prowadzą, kiedyś były używane z Racławic Śląskich do Raciborza, mogą w dalszym ciągu funkcjonować.
Miejmy nadzieję, że starania mieszkańców i lokalnych władz przyniosą oczekiwania efekt i po racławickich torach znowu będą jeździły pociągi, a ci, którzy wolą drezyny, mogą skorzystać z okazji i udać się do Racławic także jutro.